Hello, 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 siema, tu jest Alex i w dzisiejszym odcinku, który jest drugim odcinkiem Bad Piggies, tak, będziemy kontynuować swoją przygodę z tymi słon... słodkimi świnkami, zieloną świnką, która obecnie jest zombie, bo ją tak zrobiłem na zombie, sorry. Zrobiłem na zombie, tak, będzie świnka, którą znacie, zielona od tutaj, to teraz jest bardzo brzydka, bo nie pamiętacie, ale nagrałem odcinek, kiedy właśnie gram i dokończymy. Czemu ja się przeteleportowałem tu? No i zaczynamy. Zadanie czwarte. Do tak trzy zadania może za mało. No i co myślimy? Dawajmy. Ono ma dźwięk. Dawaj. Nie! Z czasem się nie wyrobiła. Z czasem się jednak nie wyrobiła. O, odblokowałem i odblokali, odblokowaliśmy i. No to dobra, mamy zrobione i teraz spróbujemy przejść I. Jeśli, jeśli wyda I, to jestem normalnie Einstein. Dobra, tu jest tak. Podgląd zrobię. Tutaj trzeba tak wyskoczyć tutaj. Po to nie ida. Tu i tutaj idziemy do tej czapki. No okej. Okay. Może tego wiatraka będzie lepiej. Po co mi dynamit, mam pytanie. Nie wiem, czy to podziała bez... Byłaby trochę. A jeśli wam się film spodoba, to zostawcie łapkę w górę ze subskrypcją i dzwonkiem, bo chcę dobić chcę dobić siedmiu subskrypcji, żebym... No i czterdzieści wyświetleń chcę dobić też. Dawaj, świnia! Uda! Uda się! Uda się! Dawaj! Jest! A szkoda, kurde, że się nie rozwaliło. Szkoda, że się rozwaliło. No dobra, tutaj mamy zrobione, to z piątkę idziemy. I co to za piątka nam... O górę reklama. No czemu reklama? Czemu? Czemu ja mam pytanie? Czemu reklama? No dobra, idź reklama. Co to jest? Co tu trzeba? Tu można, trzeba dwie. Tak, no jest taką malutką machinę, nie trzeba takiej zrobić trzysta metrów robić. No słabo. Jezus, jakie to jest wolne. Tak, dawaj, dawaj, nie, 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 nie. Świnia, źle to zrobiłaś, wiesz? Jechać, zatrzymać się i jechać.
I stop. Świnia, dawaj. Proszę, zjedź, zjedź, please. Jest! Zjedź, zjedź jeszcze, dawaj. Uda ci się. Dawaj. Dawaj, proszę. Nie zawiedź tatusia. Dobra. Myślę, że zdobędę. A już bym myślał, że już nie zrobił. No ale mamy trzy gwiazdeczki. Pa, jak świnka skacze, no widzisz, aż się cieszy normalnie. No to... No i reklama. Oczywiście reklama. Jak najbardziej reklamę lubi mi się pojawiać, kiedy nagrywam, bo to jest bardzo częste na moim filmie, będziemy robić. <laughs> Czekaj, tutaj sprawdzę. O, czaszka jest, czekaj. Czaszkę użyję, czaszkę użyję, na stówę. Czaszkę. Ja idę po czaszkę, żeby to stało się, bo... Czaszka idzie na stówę. Do mnie, do mnie czaszka. No i... Jedna z czterdzieści pięć? No dobra. No czekaj, żeby mi tutaj zjechało to... Jak ja mam to zrobić? Przecież ani nie ruszę. Chyba mało mocniej zrobić. No dawaj, czemu nie zjeżdżasz? Nie wiem, co jest. Przecież ja tu nie przelecę. Tak, świnia, dawaj, dawaj. Nie! Ty świnia! Jaką stronę świnia nie chce zjechać? No bez kitu. Dawaj. Uda ci się, świnia. Jesteś do tego stworzona, zrobisz to. Nie, świnia sobie nie poradzi. No takiego. Nie wiem, czy to się w ogóle rozpędzi do rana. No dobra, rozpędzi się. Ale to się wywali. Dawaj. <laughs> Nie, to nie. Nie użyję tego, po prostu to na świnię skoczymy. No, ja będę, ja będę, ja będę próbować, aż na się uda. To jest, to jest popsute trochę. No naprawdę? No i to mi zrobisz. Nie, ja muszę, ja muszę mieć trzy koronki. Naprawdę, ja, ja się nie poddam. Ja zrobię te trzy koronki. Dawaj, dawaj, daj. Dawaj! Dobra, nie trzeba zbyt tak mówić, to jest bez sens. Jak się ma oszukiwać, przecież to się tego nie da zrobić.
Yes! Dobra! O, level up mogę robić. No to zrobię sobie level. No i dwa tutaj hajs. Nie no, level up. Spin. Co? Ciasteczko, ciasteczko, daj, dawajcie ciasteczka. dwadzieścia pięć, dobrze. Co, czterdzieści mogłem zdobyć? No dobra, nakarmię swego króla. O, klej dostałem. I straciłem masakrę. Jedno ciasteczko to jest naprawdę coś straszliwego. Hajs, hajs, hajsem będzie żygał. Monetami też będzie. Dawaj. Dawaj. Nie wyżygam nic. A nie wyżygał. Rzadkość, że wypadła. No hajs już. Wy, wyżygałeś mi to, prawda? No i dzisiaj mi żygasz. Pieniądze. Dzięki. Wyżygaj proszę pieniądze. Dobra, klej, dobra. I też dobra. Dobra, weźmy siódme. Dobijamy do dziewiątego, dziesiątego. Okej. A mnie zaciekawiło to po prostu. Nie wiem, czy to nie będzie, nie wiem. A jeśli chcecie taką grę, to mogę ją zainstalować. I będziemy... I może nagram jakiś odcinek. Dobra, co tu jest? Co tu? Oto panowie... Tu nic. Bardziej. O, jest ten. Czekaj, tutaj... Bez kraksa, ale oczywiście jestem... Oczywiście jestem takim człowiekiem, który nie zapewnia, że będzie kraksa. Więc na sto procent nie mogę wam uwierzyć. dziesięć sekund. dwadzieścia minut. Nie, dobra, to jest potrzebne. To jest jak w banku, że to jest potrzebne. Dawaj, no. Nie! Świnia! Kurde, no, ale to jest, to, to jest uciążliwe, naprawdę. Nie wiem, czy to działa, ale trzy razy sztuka, zawsze się uda. Jeszcze to mi gorzej, to się nawet wywaliło. O Boże, dobra, to będzie na pewno tak trzeba zrobić.
A miałem w środku. Ale mam w ogóle... Nie dość, że dostałem legendarną świnię. Na pierwszym odcinku dostałem legendarną świnię. Nie! No, przestań wlatywać w tą minę! Ja nie mogę, to jest uciążliwe. Nawet ta świnia jest uciążliwa nadal. Dobra, ja tak zrobię. Czemu w tą minę wlatujesz? Dobra. Dawaj. Tak! <laughs> Użyję kleju. Ile mam kleju? Ile mam kleju? Trzy kleje. Nie wiem, czy za bardzo jest klej mi niepotrzebny. A mogę coś takiego zrobić? Jest to. Patrzcie. Też się przytula. A no czas, zobaczcie. Pa! Z czasem się tak wyrobiłem. Jestem asem ludzi. No to jeszcze robimy jeszcze te ósme byśmy tutaj do domu to. Dobra, dzięki, wyżegałeś. Dobra, ósme zrobimy i potem te drugie jeszcze. Bo to jest jakiś salon czegoś tam. No zobaczmy. Nie jest na czas, więc dobrze. No, nie było. Zrobimy z... No bez kraksu oczywiście nie jestem w stanie. Dobra, zróbmy teraz. Robimy na razie do tego. Czemu znowu taka cutscenka jest? Halo, czemu cutscenka? No weź idź stąd. Co to jest? O Boże. Co? Świnia będzie tylko potrzebna. Świnia użyje i będzie. Nie wiem. Nie, świnia nie. Świnia nie jest odpowiednia. Tak, tak, tak. Na rozpędzenie coś trzeba. Ale coś takiego poradzi się, bo ona wypadnie, to rozbije się. O, cyk. I pa, jedzie! No to tutaj. Ty tu się... Czekaj, bo tu jest ten, ten, czekaj, nie, to jeszcze tutaj bym chciał. Mogę na przykład coś takiego? Ja nie. <laughs> No bo to jest nie, to jest nie, nieszczelne. Wiemy coś takiego, może to się uda, nie wiem. Weź, proszę, weź nie, nie. Tak, dawaj, tak, jest, dawaj, jest! Jest, dobra, udało się. Zrobimy jeszcze te dziewiąte i to będzie koniec odcinka. Dobra, no i te dziewiąte to będzie koniec odcinka.
To jest. Okej. Dobra. Um. Co tutaj trzeba? Tutaj, panie, panowie... Co trzeba? Tylko to trzeba, tak, o. Jedna flaszka. Nie, piwa trzeba więcej mieć. Dobra. Co? Jak to leci? No jeszcze z czasem wyrównaliśmy, no i... No i to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. A jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem, więc papatki!